W Polsce zimno, deszcz, plucha, śnieg, ujemne temperatury? A może jakiś wyskok za granicę? Zapraszam Was dzisiaj na ranking trzech najlepszych egzotycznych miejsc, do których możecie pojechać jeszcze tej zimy. W Polsce zimno, ale ja jestem na lotnisku i zabieram Was w bardzo piękne i ciepłe miejsce. dwadzieścia osiem stopni to taka średnia temperatura właśnie na Dominikanie. Także zapraszam, lecimy. Dominikana nazywana jest perłą Karaibów. Możemy tam jeździć o każdej porze roku. Bogactwo, luksus, a przede wszystkim wysoka temperatura. Zapraszam do Dubaju. Dubaj najlepiej odwiedzić w listopadzie, grudniu lub styczniu. Dlaczego? To dla nich najzimniejszy miesiąc. Temperatura wynosi tu mniej więcej dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, ale dla nas Polaków to idealny czas na wygrzanie się i relaks. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale już za chwilę przeniesiemy się w bardzo ciepłe i przyjemne miejsce. Zapraszam na Zanzibar. Zanzibar zwany jest wyspą przypraw. Wielu Polaków wybiera się tam właśnie na zimowe wakacje. Dlaczego? Szczególnie ze względu na wysoką temperaturę i piękne widoki. Moje propozycje trzech najlepszych miejsc, które możecie odwiedzić zimą, już znacie. Ja wybrałam Dubaj. To co, lecicie ze mną?